Witam. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Rybki. Pokażę Wam, co jedzą i jak często. Nakarmimy też ich trochę. Więc tak, zaczynajmy. To jest karma dla wszystkich rybek ogólnie. Są takie małe granulki i z bardzo łatwym takim przesuwaniem, bo wystarczy tak przesunąć, o, i już dziurka nachodzi na dziurkę i można wsypać. Troszeczkę wsypiemy i zobaczymy, jak lubią ją. Ok, karma jest już wsypana. No i jak widać, rybki szaleją. Następna karma to kirysek. Dla kirysków, czyli tego pana tutaj. Ona spada szybko na dno, więc on może łatwo ją znaleźć. Też z takim fajnym otwieraniem. O, jeszcze trzeba popchnąć. Ale ona jeszcze nie jest otwarta, dobra. To później nakarmimy. Tutaj jest karma dla różnych rybek, w tym krewetek, którą moje rybki też bardzo lubią. Również łatwe otwieranie. I zobaczymy. Jak widać, rybki szaleją. Czyli kolejna karma, która się sprawdza. Tutaj mamy Shrimp Sticks. To jak widać jest dla krewetek i tylko. Krewetki również ją bardzo lubią. O, a tu jest żabka. Żabka też tą karmą nie pogardzi i bardzo jej to smakuje. Także ona, o, jak widać właśnie dziabnęła sobie jedno. Żabki jedzą to wszystko co ryby, także nie ma z nimi problemu. O, a tam jest krewetka. Krewetki nie lubią się żabkami, często je przeganiają. Teraz witaminki. Turtle Vit. To jest dla żółwi, ale rybkom też to można podawać. Dwie kropelki do wody i już suplement witaminowy podany. Kolejną karmą jest ta. Tutaj jak widać wszystkie glonojady, kiryski i takie buszujące po dnie rybki. One ją bardzo lubią.
I karma typowo dla rybek pływających po wierzchu. Takie płatki. O, tutaj jest żabka. One nie wymagają jakiejś specjalnej karmy, chociaż można kupować im larwy ochotek. I to będzie na tyle. Pa!